Siema, z tej strony SUSeł, no i dzisiaj sobie jesteśmy w Stumble Guys, no i odbierzemy sobie tutaj ten cały Stumble Pass. Ale jeszcze przed rozpoczęciem odcinka fajnie by było, gdybyście zostawili subskrypcję i łapkę w górę, z góry dziękuję. I oczywiście ten subik z dzwoneczkiem. Ale ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania odcinka. Okej, a więc jak już widzicie, tutaj mam 30 poziom tego Stumble Passa. No i teraz wam go tak na szybko pokażę, no nie widzicie pewnie całego, ale tak przeskroluję właśnie sobie szybko. Ale oczywiście jeszcze nie wykupiłem tego premium i mam 2000 gemów już, jeszcze z ostatniego tam Stumble Passa. Dlatego sobie teraz kliknijmy tutaj aktywuj, no i pyk, kupiliśmy właśnie Stumble Passa i niestety już teraz tylko 800 gemów, niestety tak mało. Ale jak widzicie, w tym Stumble Passie są też jakby dwie gwarantowane legendy. Moim zdaniem to jest lepsze niż ten epicki spin, ponieważ już macie gwarantowaną legendę, nie? I też tutaj mamy właśnie emotkę buta, która jest moim zdaniem jakąś chyba właśnie pierwszą najbardziej tą pay to win emotką, właśnie najlepsza jest moim zdaniem z tych wszystkich emotek po prostu. Ale dobra, myślę, że to tak sobie na trzy części chyba podzielimy. W pierwszej części odbiorę sobie tutaj właśnie żetony i klejnoty, później sobie zakręcimy tymi spinami wszystkimi i później sobie odbierzemy emotki i te legendarne, znaczy no nie spiny, tylko po prostu postacie, bo to w sumie jest spin, ale wiecie, tam tylko jedna postać jest do wylosowania. Dobra, więc już odebrałem tutaj wszystkie żetony i klejnoty, dlatego teraz myślę, że sobie zaspinujemy tymi wszystkimi tutaj właśnie spinami, ale jak będą jakieś zwykłe, to chyba wam je przyspieszę, bo to dosyć nudne jest akurat. Oczywiście zwykły musiał tu wypaść. Okej, ale teraz sobie właśnie już spinujemy rzadkim lub lepsze i zobaczymy, co wypadnie, ale bardziej bym się cieszył z jakiejś nowej legendy, tej takiej halloweenowej. No ja naprawdę trafiliśmy legendę, co? Aha, super. Tylko szkoda, że akurat duplikat, ale przynajmniej jakaś legenda, nie? O, rzadki wypadł ze zwykłego spina. No to to akurat jest nawet dobry drop. No i 8 żetonów nam się zwraca, bo to duplikat. Dobra, oby teraz nam zaś jakaś legenda wypadła, ale tym razem nie duplikat, bo szczerze wolę właśnie zwykłe legendy niż duplikaty. Ale mamy rzadkiego, no i to jest taki pilot. Naprawdę go nie miałem? Myślałem, że go już miałem akurat. No i mamy nietypowego takiego nurka i to bardziej się z wakacjami właśnie chyba kojarzy. No i może teraz jakaś chociaż legenda wyleci, bo coś specjalnego niestety stąd nie może wylecieć, bo to jest ten rzadki. I uwaga, chyba będzie epic. Tak, jakiś tutaj pingwinek, no i przynajmniej jeden epic na plus.
No i dostaliśmy tutaj jakiegoś więźnia. Dobra, fajnie by było, gdyby nam się trafił ten chociaż najnowszy epik właśnie, bo już tutaj na legendę raczej nie liczę, tym bardziej tą nową. Ale wypadł nam właśnie tutaj rzadki niestety i to jest duplikat, więc no 8 jakichś tam tych żetonów właśnie na plus. Dobra, i trafił nam się tu jakiś nietypowy klaun. Dobra, i spinujemy sobie tutaj chyba czwartego właśnie ostatniego. Jeszcze trzy będą po tym po prostu spiny, rzadkie lub lepsze. I proszę, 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 epika! Aj, niestety jakiś duplikat. Proszę, proszę, epik! Ajajajajaj, niestety tylko farmer. Dla mnie jest najgorsze tutaj, że z tych rzadkich lub lepszy nie można wydropić coś specjalnego, bo wtedy to by mega się opłacało. A tak to proszę, proszę, proszę! Aj, niestety epic. I duplikat także 15 żetonów na plus. Dobra, i to jest już przedostatni właśnie ten spin, ten rzadki, dlatego już sobie spinujemy i no tutaj legenda już na pewno nie wypadnie. No i jakiś tutaj kosmita rzadki, którego już mam. O proszę, proszę, epika, nice! Za zwykłego mamy epika, dobra, przynajmniej te 15 żetonów, to już lepsze moim zdaniem niż zwykłe. Chociaż jakby mi się ten Cristiano Ronaldo trafił, to by było może i nawet lepiej. Okej, więc teraz zobaczymy właśnie, co tu wyleci. I następny spin to będzie epicki i to w sumie jedyny w tym Stumble Passie. I uwaga, no niestety, zaś jakiś kosmita, tylko że zielony, którego nie miałem. O proszę, to fajnie. Dobra, i teraz tutaj mamy epicki lub lepszy, jedyny w tym całym jakby Stumble Passie. I tutaj może jakieś coś specjalnego wypadnie, bo tutaj, znaczy sorry, jest jedyna jakby szansa na niego, bo w tamtych nie było. No ale mamy 15 żetonów, to będzie na taki ze sklepu tamten spin epicki. Dobra, więc już skończyliśmy z tymi spinami. Teraz może sobie odbierzmy te właśnie kroki i emotki, a na samym końcu tą emotkę Pay to Win i tamte legendarne skórki. Dobra, tutaj są te takie kroczki chyba szlamowe, coś takiego, więc sobie odbieramy. Tutaj jest emotka RIP, dlatego też sobie odbieramy. I tutaj są takie kroczki właśnie śrubki, które też sobie odbieramy. I tutaj są kroczki, które mi najbardziej się z tego Stumble Passa podobają. I może w ogóle w całym Stumble Guys są najlepsze nawet, jak dla mnie przynajmniej. Tutaj mamy kolejną animację drwin, taką, nie wiem, do straszenia chyba kogoś. Tutaj jak taka jakby, że czaszka, wiecie, o co chodzi. Więc sobie też to odbieramy, oczywiście to była emotka. Tutaj jest emotka właśnie bu, żeby wystraszyć kogoś. I tutaj jest właśnie taka animacja drwin, tamta emotka taka wykonywana przez gracza, że chyba się przestrasza, coś takiego. I tutaj jest jeszcze taka animacja, nie wiem, jak zombie i nie wiem, no po prostu dwie takie animacje. No i skończyliśmy też wszystkie emotki, oprócz oczywiście tej pay to win. Dlatego dobra, odbieramy sobie tutaj tego Jacka Lantern.
Jakoś tak, tą dynię taką po prostu. No i kto by się spodziewał, <laughs> że on nam akurat wyleci, no nikt prawie pewnie. I tutaj mamy drugi właśnie taki spin, tylko że z duchem. No i właśnie duch nam wyleciał, oczywiście legendarny i on jest właśnie mega fajny i chyba go sobie też później założę. No i teraz jak dla mnie jest jakby najlepsza rzecz z tego Stumble Passa, czyli ta emotka. Oczywiście sobie odbieramy i lecimy teraz tutaj dostosować właśnie. Skórkę chyba nawet taką samą, albo dobra, zmienię sobie na to go właśnie tutaj ducha i dajcie mi chwilę, to sobie jakby zoptymalizuję do swoich wymagań właśnie, no tego skina po prostu. Także dobra, ja już sobie tutaj wszystko tam zrobiłem. I teraz może jeszcze tutaj sobie z 5 razy zakręćmy tą epicką właśnie skórką. Dlatego sobie spinujemy i oby nam jakieś coś specjalnego w końcu wypadło. No i niestety teraz jakiś, nie wiem co to jest, taki szczur, czy to shop, coś takiego. I uwaga, co tutaj? O, nice, samuraj! Nice, nice, nice. Mega dobrze, bo ja mam tam mało chyba legend, więc mega dobrze. I proszę, proszę! Jak mnie to wystraszyło, co jest? Dobra, i chyba już przedostatni tutaj spin. Nice, mumię mamy. Dobra, kolejny do kolekcji. I teraz proszę coś specjalnego na finał, proszę, proszę. Aj, niestety, jakiś astronauta. Tak czy siak mega dobrze, bo dwie legendy dostaliśmy, ale no prawie było tam chyba na tym właśnie lwie coś specjalnego. Dlatego nie jest najlepiej, ale jest mega tak czy siak dobrze, bo jest właśnie dwie skórki legendarne, a to rzadko się zdarza jak z 5 spinów. Dobra, więc teraz może sobie zagrajmy z 4 gierki, coś takiego, aby po prostu sprawdzić, jak to wygląda w grze. I po prawej widzicie właśnie, jakie emotki sobie ubrałem. Już mam właśnie teraz chyba te wszystkie, z tego co wiem, te pay to win emotki, dlatego mega fajnie. O, jak widzicie, właśnie teraz użyłem tej emotki, więc chyba każdy wie, jak to działa, a jak nie wie, no to widzieliście. Jeszcze postaram się więcej razy to zrobić. Tylko nie teraz akurat, dobra. I te kroczki właśnie ubrałem cukierkowe, tylko nie wiem czemu, ale teraz nie mam ich. Pewnie temu, że po prostu na tych rolkach to się nie pojawia. Ej, co jest? W ogóle nie widzę kroków. Przed chwilą jeszcze były, nie wiem, o co chodzi. Ale chyba będę pierwszy na mecie, z tego co widzę. Dobra, poczekam, aż to się otworzy i tutaj wam właśnie pokażę. O, tak to działa. Dobra, może spróbuję kogoś tu też tak podciąć właśnie. O, dobra, o, jest, udało się. Dlatego lecimy do kolejnej rundy i po prostu się wtedy widzimy. Dobra, i mamy teraz tutaj Rocket Rumble, chyba tak to się nazywa. I lecimy, bo musimy te niestety flagi przejąć. To jest jedna jak dla mnie z gorszych gierek, ale dobra. I też w ogóle wam nie powiedziałem właśnie, że dodano nowe skiny, ale to już chyba właśnie domyśliliście się po tym, co ja mówiłem. I że właśnie mam tego ducha ubranego. I też dodano nową mapę, która może być w przedfinale i właśnie finale. Botbash się nazywa.
Dobra, kurde, tutaj musimy to jakoś odbić. Dobra, w ogóle nie wiem, czy też wiedzieliście, ale właśnie da się na tej mapie używać emotki. Chociaż wy pewnie to wiedzieliście, bo tylko ja taki nieogarnięty byłem przez większość czasu. Dopiero niedawno się o tym dowiedziałem, bo użyłem po prostu. No kurde, idź sobie już ten król, bo już mam ciebie dosyć, tylko nam to przejmujesz. Ja naprawdę cały czas oczywiście muszę spadać, bo czemu by nie? Dobra, nie przejmiesz tego, nie ma szans. Idź sobie w ogóle. No i co ty robisz, ty król, ty? No co ty robisz? O, dobra, idź sobie. Ej, bo już 50 sekund zostało, ty, co jest? Dobra, oni niestety na razie wygrywają. No uciekaj, no już mam ciebie dosyć, no nie, no ja z nim nie wytrzymam przecież, no. On cały czas nam tu będzie stać, kurde, my to jeszcze przegramy. No dobra, no dobra, pyk i spadaj proszę, no nie, naprawdę na trampolinę, ja. No, znikaj, no nie, no i zaś na trampolinę on poszedł, ja nie wytrzymam z nim normalnie, no. Chyba to przegramy niestety z tego, co widzę, bo 20 sekund i oni jeszcze nam tu przejmują. Dobra, przetnę go tutaj, no i zlatuj stąd już, nie chcemy cię tutaj. No kurde, on chyba nam nie odpuści. No, przegraliśmy to już, nie ma co akurat. Bo już zbyt mało czasu. No dobra, niestety przegraliśmy, dlatego widzimy się w kolejnej rundzie. Ten Jungle Roll mnie normalnie prześladuje. Jeszcze jak jakby dla was nie nagrywałem, zagrałem sobie dwie gry, to od razu były dwa razy właśnie Jungle Roll pod rząd i teraz zaś dwa razy pod rząd Jungle Roll. Ja nie wiem, co się dzieje, ale ta mapa chyba ma jakiegoś boosta do wybierania, bo no nie wiem, no zbyt często jest jak dla mnie i jest zbyt... Ja po prostu, mi ona się zbytnio nie podoba. Może wam się podoba, ale akurat mi prawie w ogóle się nie podoba. Przynajmniej nie mam z tej jakby mapy zabawy. I właśnie ta mapa nowa jest dla mnie mega fajna, bo ja właśnie najbardziej lubię takie mapy typu Block Dash, czyli takie na odpadanki właśnie. To są moim zdaniem najlepsze mapy. I akurat dodali właśnie Bot Bash i to jest właśnie taka mapa właśnie na odpadanie i to mi się mega podoba i oby więcej takich mapek, bo na przykład taki Jungle Roll, no to jak dla mnie go powinno w ogóle nie być w tej grze. Pomimo że jest taki jak dla mnie też mocno ikoniczny do Stumble Guys, ale jak dla mnie tak czy siak go nie powinno być w grze i tyle. Ale dobra, idźmy sobie do innej gry, ponieważ to oczywiście musiałem przegrać. Dobra, mamy tutaj mapkę Cannon Climb, czy jakoś tak, i lecimy sobie. I też w ogóle dziękuję wam, bo mamy 400 chyba 96 subów na ten moment, jak ja to nagrywam. Dlatego wam mega właśnie dziękuję. Jakbyśmy wbili pod tym filmem właśnie te 4 suby, to by było naprawdę mega fajnie. Oj, użyłem tej emotki, ponieważ wcześniej tam miałem jakby taką rzucaną emotkę I dlatego po prostu już się przyzwyczaiłem, że cały czas ją klikam i więc sorry jakby, że to używam, ale pewnie jeszcze z kilka dni mi to zajmie, zanim ja się oduczę tego. Co w ogóle się stało? Czemu mi kulka spadła na głowę i jakby... O nie, chyba... Czekaj, przejdę? Bo zaś zrobiłem ten właśnie nie błąd, tylko po prostu, no wiecie, no źle to zrobiłem. Zaś to włączyłem jakby. Ale dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra, więc teraz mamy mapkę Spin Go Round i lecimy sobie. Tego właśnie tutaj na początku mega nie lubię, dlatego mam nadzieję, że to mi jakoś się uda tu przejść. W sumie z tym butem nie powinno być jakiegoś problemu. O, i teraz też widzicie te kroczki właśnie cukierkowe, bo jak na tamtym Jungle Roll nie było widać, to teraz akurat widać, więc możecie sobie popatrzeć na to teraz. Dobra, już tutaj skaczemy i powinniśmy się akurat zakwalifikować, tylko skocz mi tu. Aj, no niestety. Dobra, nie wiem, czy w sumie przejdę, ale powinienem chyba, tak? No, przejdę. Co? Aha! No i widzicie, czemu ta emotka jest mega pay to win. Dlatego właśnie te emotki są pay to win, ale możecie jeszcze zostawić subskrypcję i łapkę w górę, z góry dziękuję. I takim smutnym akcentem mówię wam po prostu siema.